W dzisiejszym przeglądzie Zabrze24.info dowiecie się o zatrzymaniu nietrzeźwych kierowców w Zabrzu. Będzie też o kolejnej reklamie piłkarskiego klubu oraz wyburzeniu zabytkowej cechowni. Zapraszam, Martyna Motylska. Już w pierwszych dniach majowego weekendu policjanci zatrzymali w Zabrzu trzech nietrzeźwych kierowców. Oprócz nich drogówka ujęła też 33-latka, który prowadził samochód pod wpływem amfetaminy. Pierwsze dwa zatrzymania miały miejsce w miniony wtorek w dzielnicy Zaborze na ulicy Kawika. Zatrzymana została kobieta kierująca Renault. Miała ponad 2 promile alkoholu w organizmie. Tego samego dnia również w dzielnicy Zaborze, tym razem na ulicy Ląpy, policjanci drogówki ujęli kierującego skuterem. Miał prawie pół promila. Okazało się też, że 39-latek był objęty sądowym zakazem prowadzenia pojazdów. W święto pracy tuż przed godziną 22 na ulicy Roosevelta patrol drogówki zatrzymał Audi. 36-letni kierowca również miał sądowy zakaz prowadzenia pojazdów. Alkomat wykazał, że mężczyzna miał ponad pół promila w wydychanym powietrzu. Z kolei w centrum Zabrza, w okolicach jednej z galerii handlowych, policjanci ujęli 33-latka, który prowadził samochód pod wpływem narkotyków. Zatrzymany mężczyzna zachowywał się w nienaturalny sposób, gestykulował, nienaturalnie kręcił głową, unikał kontaktu wzrokowego, pokazywał język i nielogicznie odpowiadał na pytania. W jego samochodzie znaleziono też 30 działek amfetaminy. Za prowadzenie pod wpływem środków odurzających i posiadanie narkotyków grożą mu 3 lata więzienia. Jak zapowiadają policjanci, zmasowane kontrole drogówki mają potrwać do poniedziałku. Powierzchnia czterech klasycznych billboardów, ekspozycja reklamy zaplanowana na najbliższe 12 miesięcy, jednak z możliwością przedłużenia na kolejne lata. Jak udało się dowiedzieć naszemu reporterowi, za taką roczną reklamę klubu na kamienicy przy ulicy Stanisława Ogórka 1 w Mikulczycach miejska spółka Górnik Zabrze S.A. zapłaciła około 7 tysięcy złotych. Takich reklam jest w Zabrzu więcej. Zamieszczenie każdej z nich może wiązać się z podobnymi kosztami. I tu nasuwa się wiele pytań. Czy faktycznie 14-krotny mistrz Polski potrzebuje reklamy? Czy trzeba zachęcać kibiców z Zabrza i sąsiednich miast do wejścia na stadion, wówczas gdy frekwencja na Roosevelta jest naprawdę wysoka? A może warto doszukać się w tym zajmowaniu powierzchni reklamowych drugiego dna? W końcu Górnik Zabrze S.A. to spółka miejska. Być może to rządzący tym miastem systematycznie i skutecznie blokują kolejne powierzchnie reklamowe na ulicach Zabrza? I jeszcze jedno pytanie, czy pieniądze publiczne pochodzące z podatków mieszkańców miasta powinny być przeznaczone na takie reklamy? A może w Zabrzu są inne potrzeby? Te pytania pozostawiamy ocenie naszych słuchaczy. Oczywiście redakcja Zabrze24.info szanuje i jak zawsze kibicuje Górnikowi Zabrze. To wyjątkowy klub z wyjątkową piłkarską historią.
Przebudowa czy zrównanie z ziemią i rekonstrukcja? To pytanie nasuwa się tym, którzy widzą, jak postępują prace w zabytkowej cechowni kopalni Królowa Luiza. Kolejne ściany jednego z ciekawszych obiektów historycznych w mieście są wyburzane. Wracamy do tematu, który poruszaliśmy 3 miesiące temu. Wówczas rozbierany był dach zabytkowej cechowni. Zabrzańscy urzędnicy zapewniali, że ewentualna rozbiórka każdej ze ścian będzie na bieżąco konsultowana ze Śląskim Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków w Katowicach. Jak widać na opublikowanych zdjęciach, części murów już nie ma. Postępujące prace wyglądają tak, jakby firmie budowlanej łatwiej było zabytkowy obiekt zrównać z ziemią i zbudować go od nowa. Pytanie, ile to przedsięwzięcie ma wspólnego z przebudową i odnową? Jak wiadomo, Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu dzięki unijnej dotacji miało przebudować cechownię przy ulicy Wolności 387, a nie ją zburzyć i zrekonstruować. Koszt remontu to ponad 7 milionów złotych. To już wszystko w dzisiejszym przeglądzie Zabrze24 Info. Do zobaczenia za tydzień. Zasubskrybuj nasz kanał i zaznacz dzwoneczek, aby wiedzieć o tym, co dzieje się w naszym mieście.